2 lata temu postanowiliśmy w Norwegii zbudować pułapkę na kraby z tego, co wyrzuci morze. Po nieudanej próbie odszedłem od tego pomysłu od razu. Ta myśl musiała dojrzeć przez kolejne 2 lata. Nie wszystko wychodzi od razu. Obserwując z mieszkania połowy krabów, mówiłem sobie: wow, ja też chcę. Choć z Madzią łapaliśmy też ręcznie. Niestety było to trudne, bo są dość szybkie. A jak wiadomo, apetyt rośnie w miarę jedzenia. Dlatego postanowiłem w końcu zrobić nową wersję pułapki z odpadów, tego po prostu, co wyrzuci morze lub co pójdzie do wyrzucenia na kuchni. Ciągle myślałem, jak ma wyglądać konstrukcja, nie wykluczając żadnej najmniejszej wyrzuconej rzeczy do śmieci lub spacerując brzegiem morza. No i powstał pomysł, a za nim projekt w głowie. Nastąpiło zbieranie elementów. Gdy udało się je wszystkie zebrać, to zacząłem wycinać otwory w skrzynce plastikowej do warzyw jako element wejścia kraba. Przymocowałem kamień jako obciążenie, resztki trytytek posłużyły jako złączenie dwóch skrzyń ze sobą. Elementy do wiązania użyłem zużytej plecionki z wędki. Liny znalezione na brzegu morza posłużyły jako liny mocujące pułapkę, żeby fale nie porwały jej zbytnio. No i plastikowe butelki jako drzwiczki, choć te okazały się później zbędne. Niestety boje, które udało nam się znaleźć, nie przydały się, bo wszystko i tak montowaliśmy przy brzegu lub na platformach. I tak powstała klatka. Choć wiem, nie jest to najlepszy projekt na świecie, można by było to zrobić łatwiej, lepiej, ale i tak się cieszę, że z niczego można było zrobić coś, co działa.
Po jednym dniu zobaczymy, co się udało, czy coś się udało złapać. Czy to dobre miejsce, czy klatka działa. <laughs> Nie ma nic. Nic a nic. Dlaczego? Kolejne podejście do sprawdzenia, czy coś złapaliśmy do klatki. Jak widzicie, w ogóle pogoda ostatnio w ogóle nie sprzyja. Często Pada. I uwaga, nie mamy nic. <laughs> Ale to nic. Że nic. Zmienię po prostu miejsce tej klatki na bardziej jakąś głębszą może część. Bez kitu. Mam kraba na klatce. Mam swojego pierwszego kraba. Tylko pytanie, czy możemy uznać, że pułapka działa, skoro krab był na górze pułapki. Za piątym podejściem udało mi się złapać kraby. Jest to, kurczę, szalenie wspaniałe uczucie, bo wcześniej nie sądziłem, że ta klatka w ogóle będzie działać. A tutaj proszę. Wcześniej na górze te kraby chodziły na tej pułapce, bo tu mam zawieszoną właśnie przynętę, czyli rybę. Cuchnie okropnie, bo ona chyba już 5 albo 6 dni jest pod wodą. Masakra, ale to je przyciąga. I mamy, proszę Państwa, raz, dwa, trzy kraby w środku klatki, nie na górze. Dziękuję bardzo, klatka działa. <laughs> Radość jest wielka, ponieważ nie sądziłem, że w ogóle to będzie działało. A tutaj proszę. Dzień dobry, panowie krabowie. Bardzo mi miło. I słuchajcie, to już jest koniec tej pułapki. Mianowicie wrzuciliśmy ją na morze i następnego dnia przyszły bardzo silne fale i całkowicie ją zniszczyły. Tutaj lina, pozostałość po tej pułapce gdzieś utknęła w skale. Dlatego postaram się ją jak najkrócej uciąć, żeby no te pozostałości chociaż pozbierać, żeby nie śmiecić. Ale też zobaczcie, jak bardzo słońce mi trochę świeci. Zobaczcie, jak bardzo jest silne takie morze, że jest w stanie w taką szczelinę wrzucić, nie wiem, linę, może tam jest też ta klatka, ale po prostu no nie idzie tego ruszyć, jak się ciągnie. Szok! A też widać często różne sprzęty rybackie typu boje i tak dalej. Są po prostu wepchane tak silnie w skały, że nie ma opcji, że to się ruszy.
Morze silne, morze wygrało. A no niestety już nie zrobimy kolejnej pułapki, bo no nie mamy już czasu, bo za 5 dni wylatujemy z Norwegii. Ale udało się w to coś złapać, jestem z tego mega szalenie zadowolony, dumny. Fajnie. Napiszcie koniecznie, czy wy też wcześniej robiliście jakieś pułapki na kraby. Jak tak, podzielcie się koniecznie, jakie były tego efekty. A ja przepiłowuję sznur.
Biorąc pod uwagę nabyte <laughs> doświadczenie sprzed 2 lat, gdzie stworzyliśmy taką sieć, którą możecie zobaczyć w filmiku powyżej, to tu jest nowa, lepsza wersja. I ta była już naprawdę w porządku. Nie wszystko wychodzi od razu.